Rygorystyczne normy emisji spalin są dla koncernów motoryzacyjnych coraz trudniejsze do zrealizowania. Producenci starają się zatem wprowadzać do oferty samochody elektryczne, ale również zmniejszają pojemności silników spalinowych. Co jednak jeśli mniejsze silniki są potrzebne, ale z pewnych względów nie możemy użyć jednostek koncernowych? Opel Astra K miał swoją premierę w dwa tysiące piętnastym roku. Auto powstało pod skrzydłami byłego właściciela marki, to znaczy General Motors. Dwa lata później Opla wykupił francuski koncern P S A, który niedawno stanął przed wyzwaniem modernizacji tego modelu. Na samym wstępie zadajmy więc sobie pytanie, co się zmieniło. Na pierwszy rzut oka? Nic. Ale technicznie bardzo dużo. Całkowicie nowe silniki, nowe automatyczne skrzynie biegów, odrobinę poprawiony układ kierowniczy, aerodynamika i zawieszenie. Pojawiła się też nowa wersja systemu multimedialnego, a kamera cofania ma mieć teraz wysoką rozdzielczość. Na liście opcji pojawiła się podgrzewana przednia szyba czy ładowarka indukcyjna do telefonów. Jak widać na obrazku, wygląd auta praktycznie się nie zmienił i tutaj nie ma nad czym ubolewać, bo choć Astra K bardzo szybko zdobyła ogromną popularność flotową, to wcale nie wygląda dziś na przestarzały samochód. Z zewnątrz zwrócę uwagę na to, co od początku wyróżnia Astrę na tle konkurencji – aerodynamika. Mało kto wie, ale przedliftingowa Astra była najbardziej opływowym samochodem w klasie. Sytuację miał wkrótce zmienić Golf ósmej generacji, ale Opel znowu nie dał za wygraną i przy okazji liftingu poprawił również ten parametr. Najniższy w klasie współczynnik C X został zachowany, a to przy niewielkiej powierzchni czołowej przekłada się na komfort akustyczny i niższe zużycie paliwa. We wnętrzu również trudno odnaleźć zmiany. Pozostało stonowane, klasyczne i proste. Jedyne co jest tutaj nowego to stacja multimedialna. W naszym przypadku to system Multimedia Navi za bardzo uczciwe dwa i pół tysiąca złotych. W tej wersji ekran dotykowy ma siedem cali, seryjnie dostępny jest z Apple CarPlay i Android Auto. System jest szybszy i jeszcze bardziej intuicyjny, a odświeżony interfejs unowocześnił go optycznie. Jedyna uwaga to wysuwający się jasno-szary panel klimatyzacji. Przy nocnej jeździe autostradowej po prostu razi on w oczy. Nieźle działa sterowanie komendami głosowymi, ale niestety, podobnie jak w Corsie, nie umiałem wprowadzić głosowo danych do nawigacji. Na plus jednak stacja uruchamia się całkiem szybko, nawet na mrozie. W nawigacji docenimy możliwość wyboru kilku tras dojazdu. Samo obliczanie tras następuje szybko. Docenimy też bardzo wyraźne podpowiedzi następnego ruchu. Fajnie, że stacja wykrywa adresy miejsc po podaniu ich nazwy własnej, przykładowo nazwy galerii handlowej czy dealera salonu samochodowego. Doceniam też bardzo dobrze grające sześć głośników. Dla większych melomanów przewidziano tu nagłośnienie Bose za dwa tysiące sześćset złotych.
Zerkamy też na nową kamerę cofania, jest to opcja za dwa tysiące złotych i dostrzegamy poprawę. Obraz jest bardziej ostry, prawdopodobnie został tu również podbity kontrast. To ostatnie docenimy szczególnie po zmroku, kiedy to dostrzeżemy więcej szczegółów. Kamera tylko mogłaby być ustawiona nieco bardziej do góry, horyzont jest tu strasznie wysoko. Kilka moich uwag we wnętrzu. Pierwsza jest taka, że za bardzo nie mam gdzie położyć telefonu, no bo tutaj mamy cup holderki. Takie intuicyjne miejsce, no to jest tutaj, tylko jak widzicie sami, nie wiem, co to ma być, chyba jakiś schowek na długopisy. I teoretycznie możemy go zostawić chyba tylko w podłokietniku środkowym, tyle że no nie jest to do końca najwygodniejsza opcja. Druga kwestia tyczy się lusterka kierowcy, które za tą czarną linią niestety zostało zakrzywione. Ja tego bardzo nie lubię, bo potem nie wiem, gdzie znajduje się samochód na sąsiednim pasie. Za to ogromna pochwała za cup holderki, które jak widzicie mieszczą spokojnie dwa kubeczki. Materiały wykończeniowe wydają się być takie same jak przed liftingiem, choć nie uginają się pod palcem, to nie są też najgorsze, do tego są dobrze zmontowane. Czytelność klasycznych zegarów dość dobra, w niektórych wersjach pojawią się tu wskaźniki znane dotychczas z Insignii. W naszej wersji musimy zadowolić się prostym, monochromatycznym komputerem pokładowym. Ten bez większych zmian, sterowany pierścieniem. Przestronność, jak to w kompakcie, całkiem niezła. Miejsca jest znacznie więcej niż w testowanej niedawno nowej Corsie. Czuć to przede wszystkim z tyłu, gdzie znacznie więcej przestrzeni znajdziemy nad głową i na kolana. Tunel środkowy nie jest przesadnie wysoki. Na miejscu kierowcy również odnajdzie się każdy, niezależnie od wzrostu. Ogromny plus za seryjny już od drugiej wersji wyposażenia ergonomiczny fotel A G R dla kierowcy. Pozwala on na regulację w ośmiu kierunkach, ma elektryczną regulację podparcia lędźwiowego i regulowaną długość siedziska. Jest to absolutnie najwygodniejszy fotel kierowcy w klasie kompakt. Sama pozycja za kierownicą również jest bardzo dobra. Jeśli kiedykolwiek za kółkiem bolały Was plecy, powinniście pójść w stronę Astry. Pochwalimy również bagażnik, nie tylko za pojemność, całkiem niezłe trzysta siedemdziesiąt litrów, bo również za niewielki próg załadunku. Maksymalnie jest to osiem centymetrów. Owszem, Golf może nie mieć żadnego progu, ale Mazda trzy, Honda Civic czy Ford Focus to progi rzędu siedemnaście do dwudziestu jeden centymetrów. Do tego tylna kanapa za dopłatą dziewięćset złotych może być dzielona w proporcji czterdzieści na dwadzieścia na czterdzieści. Najwięcej rewolucji zaszło jednak pod maską. Naszą wersję napędza nowy benzynowy silnik jeden dwa turbo. Jest to konfiguracja sto trzydzieści koni i sześciobiegowa skrzynia manualna. Lifting był przeprowadzany już pod skrzydłami grupy P S A, ale proszę uważać, to nie jest znany z Peugeotów silnik jeden dwa PureTech. Jest to zupełnie inna jednostka. Silnik był konstruowany przez General Motors i wywodzi się z jednostki jeden zero sto pięć koni, którą mieliśmy okazję już poznać w Astrze przedliftingowej.
Zanim opowiem o wrażeniach z jazdy, podkreślmy jeden istotny fakt. Żadna z jednostek poliftingowej Astry nie pochodzi od grupy P S A. Wszystkie motory pochodzą ze stajni General Motors. Ich opracowywanie rozpoczęto jeszcze przed sprzedażą Opla Francuzom, więc z góry było założone, że to właśnie one trafią pod maskę poliftingowej Astry. Krążą plotki, że nawet gdyby P S A chciało, to nie byłoby w stanie, bez znaczących modyfikacji oczywiście, zamontować pod maską swoich jednostek. Silniki P S A cechują się dość wysokim skokiem tłoka i niewielką średnicą w porównaniu do jednostek konkurencji. Według niektórych mogłyby się po prostu nie zmieścić pod maską Astry. Wszelkie internetowe teorie spiskowe bym sobie odpuścił. P S A nie po to kupowało Opla za niemal półtorej miliarda euro, aby go potem uśmiercać. Tego możemy być pewni. Przejdźmy już do wrażeń z jazdy silnikiem jeden dwa. Moim układem odniesienia jest Seat Leon jeden cztery T S I sto dwadzieścia pięć koni. Czterocylindrowa jednostka, bardzo zbliżona osiągami do poprzednika pracującego tu motoru. Może marketingowo nie będzie to zbyt poprawne, ale zacznę od minusów. Pomarudzimy trochę na starcie, a potem będzie już tylko pięknie. Największy problem tego motoru to turbodziura, ale to znowu nie jest aż taki turbokrater, jak to niektórzy opisują. Po prostu auto na dole obrotomierza jest nieco niemrawe i wcale nie zmienia się to gwałtownie mocnym wbiciem w fotel po przekroczeniu pewnych obrotów. Ten silnik moc i moment rozwija dość liniowo, ale też nieco leniwie. W skrócie, poniżej dwóch tysięcy obrotów na minutę lepiej się nie zapuszczać. Elastyczność, jaką cechuje się ten silnik, nie wyciągnie nas z takiego dołka zbyt prędko. To swoją drogą trochę ciekawe, bo maksymalny moment obrotowy, to jest dwieście dwadzieścia pięć niutonometrów, przypada tutaj na przedział dwa tysiące do trzy i pół tysiąca obrotów na minutę. Odczucia są jednak takie, jakby ten przedział zaczynał się zauważalnie wyżej. Efekt niejako uwydatniają dość długie przełożenia skrzyni biegów. Dla zobrazowania, w Leonie przy siedemdziesięciu wbijam szóstkę, a tutaj wbijam ledwie piątkę. Z drugiej strony, po przekroczeniu tych dwóch tysięcy obrotów, silnik nawet dość znośnie wkręca się na obroty. Jego trzycylindrowe brzmienie jest nieźle tłumione, do trzech tysięcy obrotów na minutę, cechuje się takimi niskimi częstotliwościami dźwięku. Potem, chociaż da się wyłapać jego trzycylindrowe brzmienie, to nie jest ono przesadnie natarczywe. Silnik nieźle się czuje w wyższych partiach obrotomierza, generując przyspieszenie na poziomie niecałych dziesięciu sekund. To mniej więcej pół sekundy wolniej niż jeden cztery sprzed lifta, ale jednocześnie nadal odrobinę szybciej niż Focus sto dwadzieścia pięć koni. Nie zgodzę się z opinią o niskiej kulturze pracy tej jednostki. Różnice w porównaniu do jeden dwa PureTech z grupy P S A są według mnie pomijalnie niewielkie. Dla szarego Kowalskiego zdecydowanie nie do wyłapania. Podsumowując, to jest silnik, przy którym musimy polubić się z lewarkiem zmiany biegów. Tutaj czasami trzeba redukować przełożenia. Jednak warto, bo po redukcji auto jeździ całkiem żwawo, a przed redukcją spala niewielkie ilości paliwa. Nie zgodzę się z opinią, że to są paliwożerne jednostki. Przy jeździe pod czerwonym polem owszem, ale w realnych warunkach nie wypadają wcale aż tak źle. Miałem okazję jeździć dość dynamicznie w warunkach pozamiejskich i średnie spalanie wyszło mi w okolicach sześciu litrów na sto kilometrów.
W mieście zależy od stylu jazdy. Zakorkowane Katowice to wynik osiem przecinek trzy litra. Luźne wieczorne bujanie się po mieście to wynik nieznacznie powyżej siedmiu litrów. Jednak nie to jest najbardziej imponujące, a jazda po autostradzie. I pod względem spalania, i pod względem prowadzenia. Jechałem A cztery z Katowic do Krakowa i średnie spalanie wyszło mi, uwaga, sześć przecinek cztery litra. Gwoli komentarza, jechaliśmy objazdem przez Berlin w zakresie prędkości sto dwadzieścia do chwilami nawet sto osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Średnia wyszła w okolicach stu trzydziestu paru, obniżona przez dwa zjazdy na bramki. Na pokładzie trzy osoby plus bagaż. W kategorii szybkiej jazdy autostradowej nie znajdziecie bardziej oszczędnego kompakta z downsizingową turbodoładowaną benzyną. To jest zdecydowanie najmocniejsza strona tego wozu i zapewne spory wkład ma tutaj właśnie aerodynamika, bo na tle Leona Astra wyróżnia się znacznie wolniejszym przyrostem spalania w zależności od prędkości. W Leonie przy tych powiedzmy stu siedemdziesięciu pojawia się już naprawdę ogromny wir w baku i gwałtowny skok średniego spalania. Astra jest na prędkość znacznie mniej wrażliwa. Oprócz spalania bardzo zaskoczyła mnie precyzja i spokój, z jaką Astra sunie z większymi prędkościami. Na autostradzie szybkości nie czuć w ogóle. Według mnie wpływa na to kilka czynników. Pierwszy, długie przełożenia skrzyni biegów. Przy prędkości stu trzydziestu kilometrów na godzinę mamy zaledwie dwa i pół tysiąca obrotów na minutę. Przy stu sześćdziesięciu mamy okolice trzech tysięcy. Przy stu osiemdziesięciu mamy nieco ponad trzy i pół tysiąca. Komentując naprawdę długie szóste przełożenie. Na autostradzie docenimy też świetny, pracujący z odpowiednim oporem układ kierowniczy i bardzo zwarte zawieszenie. Auto niezależnie od prędkości jedzie jak przyklejone, bez żadnego myszkowania czy jakiejkolwiek nerwowości. Odporność na wiatr boczny również jest warta pochwały. Wyjazd z Zatira nie kończy się spoconymi dłońmi. Na autostradzie wyłapiemy też niesamowicie niskie opory wewnętrzne silnika. Po całkowitym zdjęciu nogi z gazu auto wytraca prędkość bardzo powoli. Ostatni aspekt warty pochwały to świetnie wyciszony silnik. Do stu czterdziestu niemal go nie słychać, a nawet powyżej tego jest akustycznie bardzo bezinwazyjny. Jedyne, co nam przeszkadza przy wyższych prędkościach, to szum wiatru od przedniej szyby. I tu uwaga, nasza wersja jest nieco uboższa. Od następnej w cenniku wersji Elegance będzie tu seryjnie akustyczna przednia szyba wyciszająca wnętrze. I naprawdę jestem ciekaw, jak bardzo wpływa to na komfort akustyczny. To jest jedyne, co mogłoby być lepsze na autostradzie. No i ewentualnie jeszcze ta elastyczność, bo jak na szóstce zwolnicie do stu dwudziestu, to bez redukcji ani rusz. Jednak mimo tego, bez przesady, Astra to najlepsza propozycja w klasie na długie i bezstresowe autostradowe wojaże. Idealne auto dla przedstawiciela handlowego. Co do samych redukcji, polubienie się z lewarkiem zmian biegów nie powinno być trudne. Lewarek pracuje całkiem przyjemnie. Nie jest to może stricte sportowa skrzynia z mechanicznymi kliknięciami, ale nie zgodzę się z zarzutem, że opór, który generuje przy wrzucaniu biegów, jest jednostajny. Dla mnie jest jak najbardziej w porządku, znacznie lepiej niż w niejednym konkurencie. Do tego drogi między biegami są krótkie, a bieg wbija się precyzyjnie bez żadnego haczenia. Zawieszenie z nowymi amortyzatorami to również zaskoczenie na plus. Moja pierwsza myśl: bardzo zwarte. W zakrętach nadwozie zdaje się nie wychylać, nawet większe prędkości przy skręconych kołach nie robią na nim wrażenia.
Wjeżdżamy więc na bardziej nierówną drogę. Po pofałdowaniach nawierzchni występujących krótko po sobie, jak przykładowo podbicia jezdni przez korzenie drzew, auto nie wpada tutaj w żaden rezonans. Nie próbuje ich przesadnie tuszować i nie wpada w bujanie. Dość dokładnie policzymy pośladkami, ile takich podbić było. Wniosek wydaje się prosty, no dość sztywne to zawieszenie. Jednak szybko się okazuje, że jest też ono zaskakująco jędrne. To auto skupia się na tuszowaniu tych największych problemów. Tych, które znacząco obniżyłyby komfort jazdy, jak przykładowo głęboko zapadnięte studzienki. Ale jak mu to tuszowanie wychodzi? Jak to miało miejsce w Combo Life, umyślnie wjeżdżam autem w każdą dziurę, jaką widzę w nawierzchni. I próbuję znaleźć tą jedną, która ukaże się zbyt duża, zbyt głęboka, albo w którą zjadę zbyt dużą prędkością i nic, żadnego chuchnięcia, żadnego uderzenia, żadnego wyrwania plomb z zębów. Delikatne zanurkowanie w stronę tego ogromnego dziurzyska i tyle. Podsumowując, mamy tu idealny kompromis między sportem a komfortem z delikatnym uprzywilejowaniem tego pierwszego. To szczególnie warte pochwały, osiąga tak zaskakujący kompromis mimo belki skrętnej na tylnej osi. Jak komuś opisywana zwartość nie wystarcza, to opcjonalnie można domówić zawieszenie z drążkiem wata na tylnej osi. Ma on zwiększać dynamikę tylnego zawieszenia. Mazda i Opel udowadniają, że belkę skrętną da się naprawdę dobrze skonstruować. Układ kierowniczy, jak wspomniałem, na autostradzie zaskakuje na plus. Uznamy go za bardziej bezpośredni i precyzyjny. Generuje odpowiedni opór niezależnie od prędkości, a każdy ruch kierownicą błyskawicznie przechodzi na koła. Z ciekawostek modelu zwrócę uwagę na to, że silnik temperaturę roboczą osiąga w zaskakująco krótkim czasie, nawet na mrozie. Zalety tego są i dla smarowanych elementów w silniku, i dla podróżujących. Przez wszystkie dni testu temperatura otoczenia oscylowała w okolicy zera, a mimo to z kratek nawiewów bardzo szybko zaczynało do nas dopływać ciepłe powietrze. Dzieje się tak przez kolejną poliftingową modyfikację, a jest nią nowa aktywna żaluzja, która zamyka zarówno górną, jak i dolną część osłony chłodnicy. Ma to skutkować cichszym wnętrzem, szybszym rozgrzewaniem silnika i niższym zużyciem paliwa. I przyznaję, czuć, że to działa. Funkcję świateł mijania już od naszej wersji G S Line pełnią diody L E D. Nawet w najniższej wersji Edition wiążą się one z dopłatą zaledwie osiemset złotych. Świecą na ogół całkiem nieźle, chociaż lewa lampa mogłaby świecić odrobinę wyżej. Nie ma tu systemu samopoziomowania, to kierowca powinien dbać o właściwą wysokość świecenia. Przypomnę jednak, podobnie jak w przypadku Corsy, że nie są to IntelliLuxy. Podstawowe L E D nie są matrycowe. Super zaawansowane oświetlenie matrycowe IntelliLux jest seryjne dla najwyższej wersji. W pozostałych wiąże się z dopłatą pięć tysięcy złotych. Powiem tylko, warto. W internecie pojawiło się sporo zarzutów odnośnie wzrostu cen nowej Astry. Owszem, takowy wzrost jest, ale nie wynosi, jak niektórzy podają, dziesięć tysięcy złotych. Nie możemy jeden do jednego porównywać cen wersji podstawowych przed liftingu i po liftingu, gdyż w tej nowszej pojawiły się chociażby elementy dodatkowego w przedliftingowej wersji pakietu biznes. Po zrównaniu cen różnica maleje do mniej więcej pięciu tysięcy złotych. Co mnie jednak trochę zaskoczyło, to koszt naszej demówki. Ze wszystkimi dodatkami kosztuje ona blisko sto tysięcy złotych. Ktoś słusznie zauważy, strasznie drogo, Ale to trochę dzika konfiguracja, bo mamy tutaj dobre czternaście tysięcy złotych w samych opcjach. Przy takiej wartości auta polecam znaleźć jeszcze dziesięć tysięcy złotych za skórniaków i proponowałbym najwyższą wersję Ultimate, która w standardzie będzie miała Alcantarę, większą nawigację, matrycowe światła LEDowe warte wszelkich pieniędzy, automatyczne parkowanie, czujnik martwego pola, system bezkluczykowy czy jakieś sportowe elementy we wnętrzu. Należy jeszcze pamiętać o pozytywnej polityce rabatowej Opla. Raczej nikt nie wyjdzie z salonu za tyle, ile widzi w cenniku. I choć Astra jest bardzo dojrzałym i dopracowanym samochodem, to najwięcej nadziei wiąże wobec niej właśnie z polityką rabatową. Astra przeszła facelifting, który póki co zakończył dla niej erę czterocylindrowych silników. Jednak kilka dni z nową jednostką jeden dwa przekonało mnie, że zdecydowanie da się ją polubić. Poza tym Astra dalej została tą samą dobrą Astrą, świetnie jeżdżącą, z obszerną kabiną, wyróżniającą się niezastąpionymi fotelami A G R czy opcjonalnymi reflektorami matrycowymi. Więc choć na początku byłem do niej nastawiony negatywnie, to z każdym kolejnym kilometrem przekonywałem się do niej coraz bardziej. I tak jest właśnie. Nowy Opel Astra.